To za chwilę tych wysportowanych panów przedstawimy, którzy są tutaj z nami w studiu, ale najpierw, Aniu, zaczniemy od ciebie. Już? Działają słuchawki?
Nie.
Bo to dobrze, bo to są od laptopa, tak?
Nic nie słyszę.
Dowcip tutaj robimy, <laughs> więc czasami od czasu do czasu robimy sobie takie dowcipy.
Dobre?
Jak te możesz, tak? Działają teraz? Tak, dobrze.
Tak.
To coś powiedz o tej muzyce, która się pojawi za moment.
Za moment usłyszymy utwór, który został nagrany przez zespół Teen Rupees.
Nieśmiały wzrok, a w oczach strach, twój ważny dzień. To pierwsze kroki na tatami, boisz się. Przewrót przewrotem, rzut o matę, kciukiem gest. To trener szepnął, judo drogą twoją jest. Zacząłeś kształcić swoje ciało, umysł swój. Przed tobą praca heroiczna, twardy bój. Zasady znasz, wynik w zasięgu, spinasz się. Niepowstrzymanym gladiatorem zowią cię. Nasi olimpijczycy w świecie chwalą was. Twardzi wojownicy dostępują gwiazd. Wchodzę na matę, szybki rej, zaczyna się. Skupienie pełne w myśli rzut ustawia mnie. A tak na nogi, wiążąc górę, rzucam w przód. Zdobywam juko, a on stoi tak bez słów. Przeciwnik rzuca mną, a trener obok mnie. To właśnie finał, jednak tak nie kończy się. Kilka oddechów, rzucam nie wiem jaki Skąd? Wkręcona soja i ze złotem idę stąd. Nasi olimpijczycy w świecie chwalą was. Twardzi wojownicy dostępują gwiazd.
Mój pierwszy dzień. Ania Radke tuż obok mnie. Naście lat temu pojawiała się tu przy Berlińskiego pięć, być może. Niektórzy pamiętają, ci co mają bardzo, bardzo taką, um, powiedzmy, <clears throat> pamięć komputerową. Ale dobrze, to stare czasy, teraz zupełnie czymś innym się zajmujesz i będziemy Państwa zapraszali na wrześniowe imprezy sportowe w klubie Olimpia.
Tak, wrześniowe, ale nie tylko wrześniowe, bo już mamy letnie warsztaty, które są darmowe i mamy warsztaty z Aikido.
Mhm.
W tej chwili trwają, zapraszamy wtorek, czwartek. Szczegóły na stronie internetowej, którą jeszcze podamy. Mamy warsztaty w sierpniu z judo, z karate i Wing Chun. Także te warsztaty są darmowe, można przyjść, jak ktoś ma czas, chciałby spróbować, poznać bliżej te sporty, to można jak najbardziej do nas przyjść, a od września mamy regularne treningi.
Ja powiem Państwu, że Ania tutaj czterech panów przeprowadziła, specjalistów od tych wszystkich sportów, które wymieniła. Zaczniemy od pana Pawła Alberty. Karate. To, panie Pawle, ja sobie myślę, że to gdzieś, przynajmniej myślałem, że jakby zainteresowanie tym sportem gdzieś przeminęło z latami siedemdziesiątymi, osiemdziesiątymi, a wcale tak nie jest.
Znaczy się, jeżeli chodzi o nabór, na pewno jest to sytuacja nieporównywalna. Taki dowcip z lat siedemdziesiątych, jak zrobić dobre pieniądze, zrobić zapisy i wyjechać z pieniędzmi, tak? <laughs> Czyli po prostu zebrać pierwsze składki.
Wtedy to był boom.
No, to znaczy się, Bruce Lee i tak dalej zrobiło to swoje, ale walory karate, które istnieją w sposób obiektywny ze względu na szum i fale medialne, one pozostały, bo piramida zwycięstwa w sportach walki polega na zbudowaniu trzech, trzech cegieł.
Tak.
Motoryki, techniki i taktyki. Karate jest bardzo dobrze dopracowane od strony tak taktycznej, jak i technicznej, a teraz z punktu widzenia takiego mojego subiektywnego, jestem człowiekiem, który treningi zaczynał trzydzieści ileś lat temu i nadal mi się chce i sprawia mi to po prostu przyjemność. Ma duże walory prozdrowotne.
Mhm, no widać.
<laughs> To akurat nie tylko, nie, nie tylko trening karate.
Widać.
Natomiast daje...
To, to, był, to był biceps, co widzieliśmy przed chwileczką.
To był biceps, tak, ale po kontuzji, <laughs> także to jest jedna, no, trzy czwarte tego, co było <laughs> normalnie. W każdym razie da się zrobić. Naprawdę da się zrobić dużo, trzeba po prostu chcieć.
Mhm.
Tylko y, dla osób zainteresowanych warunkiem podstawowym jest jakby wsiąść na swojego konia. No nie, nie każdemu wszystko będzie odpowiadać po prostu. Dlatego fajną ofertą ze strony klubu jest to, że tutaj pozwoli na jakby pokazanie dokładnie, oczywiście.
Przychodzą i próbują. Mhm.
Od września każdy będzie miał możliwość korzystania dwóch, dwóch, darmowych, dwóch tygodni darmowych treningów.
I wtedy będzie mógł zadecydować, tak?
Co wybiera?
To z tych takich, powiedzmy, bardziej klasycznych rzeczy, to jeszcze jest tutaj pan Krzysiek Panek po mojej lewej ręce. Judo to łagodna droga, tak? Dobrze pamiętam, bo ja na studiach to u Czesława Koperskiego ćwiczyłem właśnie ten sport.
O, bo tak się mówi, że to jest łagodna droga, aczkolwiek na macie można zobaczyć, że e, no jest ostra walka.
Mhm.
E, zachęciłbym do uprawiania tego sportu, ponieważ e, w nim angażuje się tak naprawdę wszystkie mięśnie e, i poprawia się przez tą, tą ogólną sprawność fizyczną, ale oprócz tego e, uczymy się pokory, czy też no, nie każdy wygrywa swoje walki, nie każdy wszystkie walki wygrywa. Uczymy się porażki, e, szacunku dla przeciwnika.
To już zaczynać mogą nawet małe dzieci, tak? Bo myślę, że jeśli chodzi o karate, to tak raczej już, no też małe dzieci. Panie Pawle?
Tendencja była, znaczy tak nawet podręcznikowe rozwiązania z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, zapasy judo mówiły od dwunastego, czternastego roku życia, a Japończycy się przerzucali żartami, jak zaczęli w czwartym roku życia, to dobrze, jak w piątym, to już trochę za późno, nie?
Mhm.
I okazuje się, że małe dzieci też można trenować. Ja prowadziłem zajęcia z przedszkolakami i jest to temat y, trudny, aczkolwiek warto spróbować.
Mhm. Ale judo dla przedszkolaków na pewno.
E, tak, chociaż na początku jest to takie wprowadzenie w temat, jest to poprawienie tej sprawności fizycznej i koordynacji ruchowej, a dopiero potem wprowadza się te tajniki judo.
Okej, no to tak, karate, judo, aikido, pan Marcin Wojdowski.
Aikido to dosyć modna rzecz.
No, ta moda już troszeczkę przemija.
Tak?
Troszeczkę przemija, miał też taki jakiś swój boom dwadzieścia trzydzieści lat temu i po cichu zaczął już wygasać. Co nad czym niektórzy ubolewają, ale ludzie, którzy przychodzą na aikido, faktycznie czasem się zdarza z innych e, sztuk walki podbieramy e, uczniów, no są zafascynowani ruchem, pełnością wykonania, e, pracą ze sprzętem. Takie troszeczkę odskoczenie od...
Tak. Praca ze sprzętem. Powiedzmy, że aikido to tam są te, to macie takie kije, takie miecze takie.
Tak, mamy i bokeny, takie drewniane miecze, mam także jo, czyli odpowiednik e, e, pałki.
A, właśnie. Mhm.
E, także ćwiczymy z mieczami e, prawdziwymi, z jajto.
Z jajką. No, proszę pań, Państwa, gdyby ktoś chciał na przykład aikido spróbować, to u pana Marcina i jeszcze jest pan Krzysztof Kaczmarek, który zaprosi na sport, którego no nie znam. Nie znam, powiem szczerze, co to jest, panie Krzysztofie?
Myślę, że wbrew pozorom pan zna, bo wszyscy kojarzą Bruce'a Lee, a Wing Chun, który ćwiczę, to jest odmiana kung fu, od której Bruce Lee właśnie zaczynał, na podstawie której wyprowadził swoje Jeet Kune Do.
Tak? Mhm. No to tak.
A według legendy Wing Chun został stworzony trzysta lat temu przez kobietę, także jest bardzo ciekawy.
Bardzo ciekawe. I, i przychodzą kobiety też?
Przychodzą. Mogę zdradzić, że nasze warsztaty, większość osób zapisanych w tej chwili to są dziewczyny, także
To jest, myślę, niesamowita historia, bo po prostu w tej chwili, moim zdaniem, moim zdaniem, może panowie mnie poprawią, jest ciężko namówić młodych ludzi, żeby się ruszyli z domu. Żeby nie tylko piwko, telewizor e, i wysiadywanie na ławce pod blokiem, a to, to, to wymaga samozaparcia. Treningi codzienne.
Może nie tyle, co stawianie alternatywy do tego, co robimy na co dzień, co troszeczkę przełamanie tych stereotypów kreowanych niestety przez media w dzisiejszych czasach.
Mhm.
Wszystkie pokazy i efektywne akcje w filmach z kina hollywoodzkiego dosyć troszeczkę wypaczają pogląd na sztuki walki i dosyć ciężko jest instruktorom potem przełamać tą barierę, ale jak już się uda, to wtedy śmiało można nam próbować tych ludzi ściągnąć.
Mhm. A kto przychodzi? Przychodzą ci, którzy chcą być, nie wiem, mistrzami podwórka, którzy chcą rządzić w klasie, chcą być po prostu jakby no herosami u, u siebie na, na swoim terenie, czy tu chodzi o jakiś tam no, no, no rozwój osobowości?
myślę, że to jest tak, że na początku ludzie przychodzą z różnych względów. Część ludzi przychodzi z szeroko pojętego fitnessu, a część, żeby podszkolić swoje umiejętności samoobrony.
Mhm.
Natomiast na końcu jest tak, że obojętnie która walka, na którą walkę przypadnie, którą sztukę walki przypadnie wybór, a na końcu chodzi o ten rozwój i taką radość z treningu.
Mhm. A radość treningu. Aniu, to zapraszamy, tak?
Chciałabym tylko jeszcze dodać, że bardzo dużo przedszkolaków ćwiczy w Olimpii, bo rodzice dojrzewają do punktu widzenia, że lepiej dziecko posłać na trening, niż postawić przed telewizorem, żeby oglądało bajkę. I to mnie bardzo cieszy, bo to jest nadzieja na przyszłość.
We wrześniu zapisy, a teraz takie powiedzmy
Darmowe letnie warsztaty. I wszystkie informacje znajdą Państwo na Facebooku, naszym profilu P K S Olimpia albo na stronie internetowej w w w kropka judo myślnik poznań kropka p l.
Ania Radtke, bardzo dziękuję i panom również.
Merkury. Polskie Radio.